Widzowie, od razu chciałem wam powiedzieć, że jest nowa aktualizacja i trzydziestego października, czyli w moje urodziny, właśnie będzie yy, bardzo gruby film, więc bardzo yy, polecam właśnie wyczekiwać trzydziestego października na tym kanale. A yy, godziny jeszcze nie wiem, pewnie około dwunastej, więc możecie już, wiecie, ustawić na zegarkach. A my dzisiaj zajmiemy się nową aktualizacją i będziemy tutaj y- sprawdzać sobie, y- co będzie tu i na końcu jest legendarny Star Drop. Już myślałem, że za darmo, a za dwadzieścia cztery dni będzie właśnie za darmo. A my otwiera-, otwieramy sobie Star Dropa. Trzymajcie kciuki, żeby było to, no i rzadki, rzadki. Mm, jak zwykle dwadzieścia siedem punktów, no i y, mamy tutaj wow. Wow, wow, wow. Bardzo dużo jest tych monet. I jeszcze punkty mocy. Ile? Ja nigdy tylu nie miałem. Więc przydadzą nam się. Yy, mamy też jakieś nowe spreje yy, za darmo do Brocka, no i do Hanka. Oczywiście pewnie też ikony gracza będą. I tak. Ikony gracza. No więc bardzo spoko. Więc sobie to ustawiamy od razu. Jeszcze nie wiem, co tutaj zrobić. Oczywiście nie ma ligi klubowej, ale w klubie sobie wszystko zobaczymy. Sorki. Mamy Star Dropa z przeproszeniem. I nie wiem, jaki to jest Star Drop, ale nas bardzo laguje. No to musimy włączyć jednak. O nie, już w ogóle nas bagowało. A to musimy robić cięcie. I przeniosło nas do darmowego, legendarnego Star Dropa, więc trzymajcie kciuki, żeby to był jakiś skin, albo... A w sumie postać nie, więc... Hiperdoładowanie! Hiperdoładowanie! Nie wierzę. Nie wierzę. Widzowie, nie. Widzowie, jeszcze mój brat tutaj przyjdzie na chwilę. Chodź, Mieszko. Chodź. Y, mój brat też otwiera właśnie Star Dropa y, legendarnego, bo mi drop y, ten. No otwieraj. I co masz?
Nie wiemy jeszcze. I y, emotka do Maxa. Y, no więc tyle. A my mamy hiperdoładowanie i możemy właśnie się nim cieszyć, bo nie spodziewałem się tego. Y, znając mojego farta oczywiście. Ale y, no, jest to hiperdoładowanie. Oczywiście nie możemy go używać, dlatego że nie mamy na nim jedenastej mocy, ale już mamy hiperdoładowanie. Yy, więc yy, tak to wygląda. Jeszcze <laughs> musimy zobaczyć, co tam jest yy, w sklepie. Mamy hiperdoładowanie yy, tańsze. O wiele bardziej tańsze. Jeszcze mamy do Rosy, yy, do Maisie bodajże. I mamy bardzo i to bardzo stanione, stanione. Yy, promocje mamy bardzo duże, no, no właśnie. Yy, emotki, yy, które normalnie by prawdopodobnie tyle i tak nie kosztowały, ale te zestawy naprawdę się prezentują yy, bardzo i to bardzo yy, fajnie i są bardzo i to bardzo duże lagi. Yy, pięć kredytów za darmo, na razie ich nie będę odbierał. Yy, zobaczymy, czy są jakieś nowe skinki albo coś nowego w ogóle. Zobaczymy w nowościach. Może. Jest, jest! Mamy Edgara, co nie? Ten skinek jest fajny, ale jednak nie jest za fajny. Lecz ten jest lepszy chyba. Jeszcze mam tutaj, co tak dalej. No więc mamy już szesnaście y, skinów y, właśnie y, legendarnych, a my mamy jednego. Ale to wszystko w sumie zobaczycie na tym filmie y, do końca, co tam było wszystko. No więc y, w sumie tyle. Bo już trochę wam w sumie zdradziłem, co tam będziemy robić, bo wiecie, że mamy skinki nowe. I w ogóle mamy takie tło. Wcześniej tych nie było takich specjalnych. Yy, nie było takich specjalnych teł. Jezus, nie wiem jak to się mówi, ale tego nie było. Więc bardzo fajnie ze strony mm, oczywiście Brawl Stars jak najbardziej. Mamy nowy tryb. Chyba sobie zagram nawet rundkę jedną na nim. I będziemy mogli też y, dropnąć nową postać. <laughs> Znaczy dropnąć. Y, przetestować ją.
Ale zobaczymy, czy tutaj jest na, na samym dole. Nie ma. Okej. Więc yy, zagrajmy rundkę. Nasza perła jest wbita. Nie wiem, po co ja ta, wam, te, wam te rzeczy pokazuję, bo już wam bardzo dużo zaspoilerowałem, ale sam film jest bardzo fajny. Oczywiście nie wiemy, co mi dropnie, no bo po co? Po co? Po co ma mi dropnąć przecież, no. Albo nie gram. Nie, nie, nie! Wyjdź, wyjdź, wyjdź! Widzę problemy techniczne. Ale okej. Spokojnie. Nie zagramy, więc takim oto akcentem kończymy ten film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I mam nadzieję, że wam zbytnio nie zaspoilerowałem. Ale ten film, który się pojawił właśnie trzydziestego października, będzie przemocny. Widzimy się niedługo.